Istnieje tylko jeden sposób na przeżycie w spadającej windzie. Będąc uwięzionym w małym metalowym pudełku, brzmi przerażająco. Nawet sama myśl o takiej ponurej sytuacji przyprawia nas o dreszcze. Pewnie już kiedyś zastanawialiście się, co byście zrobili, gdyby lina trzymająca windę nagle pękła. Czy w ogóle da się przeżyć taki upadek? Czy faktycznie trzeba podskoczyć, aby przeżyć? W filmiku Jasnej Strony odpowiadamy na te pytania i przedstawiamy zalecenia naukowców i inżynierów dotyczące tego, co należy zrobić, a czego zdecydowanie powinniśmy unikać, jeśli znajdziemy się w spadającej windzie. Zasada pierwsza. Nie skacz. Panuje powszechne, błędne przekonanie, że jeśli skoczysz na chwilę przed tym, jak winda uderzy o podłoże, to w jakiś sposób zmniejszysz siłę uderzenia i jej oddziaływania na swoje ciało. Po pierwsze, skąd miałbyś wiedzieć, kiedy powinieneś skoczyć? Przecież dno windy nie jest przeźroczyste, prawda? Po drugie, nawet jeśli uda ci się podskoczyć, co jest niezwykle trudne podczas swobodnego spadania, spadek prędkości, na jaki możesz liczyć, wyniesie około 3 km na godzinę. To zdecydowanie za mało, by uratować ci życie. Co gorsza, uderzenie głową w sufit może spowodować poważne obrażenia. Skakanie zdecydowanie nie jest warte takiego ryzyka. Pogromcy mitów przetestowali to rozwiązanie i możecie wierzyć nam na słowo, że nie skończyło się to dobrze dla manekina w windzie. A oto kolejna rzecz, której nie należy robić. Zasada druga. Nie stój prosto. Stanie prosto i liczenie na to, że wszystko będzie dobrze, również nie jest najlepszym pomysłem. Czeka cię ciężar 10 razy większy niż ten twojego ciała, który w momencie uderzenia obciąży twoje nogi. Z całym szacunkiem, ale ani ty, ani nikt inny nie jest w stanie tego przetrwać. Skoro już wiemy, czego nigdy nie należy robić w spadającej windzie, przejdźmy do wskazówek dotyczących postępowania w takiej sytuacji. Zasada pierwsza. Połóż się płasko na podłodze. Najlepiej byłoby położyć się płasko na plecach. Taka pozycja pomoże rozłożyć siłę uderzenia na całe ciało. Tak, małe, cienkie kości prawdopodobnie i tak się złamią, choć zależy to głównie od tego, jak wysoko znajdowałeś się w momencie zerwania liny, ale taka pozycja może pomóc ci uniknąć poważniejszych obrażeń. Albo i nie. Nikt nie ma co do tego całkowitej pewności. W takiej sytuacji prawdopodobnie trudno jest myśleć trzeźwo, ale powinieneś pamiętać, aby zakryć głowę rękami. Kiedy winda wyląduje, najprawdopodobniej zostanie zniszczona, więc ochrona głowy przed różnymi odłamkami może uratować ci życie. Problemem w leżeniu płasko na podłodze jest, no cóż, mózg. Podobnie jak przy wypadku samochodowym, nagły spadek prędkości z powiedzmy 100 km na godzinę do zera może spowodować bardzo poważny wstrząs mózgu. Innym kłopotem jest to, że podczas spadania człowiek znajduje się w stanie nieważkości, więc trzeba się trzymać, aby nie zacząć latać.
Zgadza się, rozwiązanie z leżeniem na płasko ma wiele minusów, jednak nawet biorąc pod uwagę wszystkie z nich, eksperci są zgodni, że jest to jedyny realistyczny sposób na uratowanie życia. Betty Lou Oliver, która pracuje jako operatorka windy w Empire State Building, jest rekordzistką świata w przetrwaniu najdłuższego upadku z windy w historii. Przejechała 79 pięter w spadającej windzie i pozostała przy życiu. Uratowała ją lina o długości 1000 stóp, która wylądowała przed windą i złagodziła upadek. Co jeszcze bardziej szokujące, wcześniej tego samego dnia samolot rozbił się o piętro, na którym pracowała Betty. Przetrwała ten wypadek, choć 14 jej współpracowników nie przeżyło. Trudno o więcej szczęścia jednego dnia. Z drugiej strony wypadki w windach zdarzają się niezwykle rzadko. Więcej osób ginie, gdy wejdzie do pustego szybu lub utknie między drzwiami windy. Uważaj więc, co robisz i nie spiesz się zbytnio. Ponadto w niektórych szybach windowych znajdują się specjalne odbojniki, które w sytuacjach awaryjnych mają zapewnić łagodne lądowanie. Cóż, jedynym pewnym i stuprocentowym sposobem na przeżycie w przypadku, gdy winda zacznie spadać, jest chodzenie po schodach.